Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. W trzydziestej pierwszej kolejce klasy okręgowej faworyzowana Sparta Katowice podejmowała na Rapidzie Grunwald Ruda Śląska. Gospodarze, którzy cały czas gonią A K S Mikołów i Zagłębie dwa Sosnowiec, zakładali sobie zdobycie tylko i wyłącznie trzech punktów. Zobaczmy składy obu drużyn. Sparta jedynka Pieczonka, szesnaście Wiśniowski, dziewiętnaście Sarzała, piętnaście Dogąska, dwadzieścia jeden Sobotka, czternaście Weber, dziesięć Będkowski, osiem Markosjan, siedemnaście Witkowski, osiemnaście Słociński, trzynaście Wlaś. Grunwald siedemdziesiąt siedem Pietrzyk, trzy Rostek, cztery Kubica, siedem Tałady, osiem Skorupa, dziewięć Ogłoza, dziesięć Kowalczyk, jedenaście Togitani, trzynaście Juito, szesnaście Wadas, dziewiętnaście Bernacki. Słoneczny poranek w Katowicach i rozpoczynamy spotkanie Sparty z Grunwaldem. dwunasta minuta spotkania, Witkowski dorzuca w pole karne. Jest tam jeszcze Wiktor Weber, zagranie wzdłuż bramki, Wiśniowski dobija. jeden do zera dla Sparty Katowice. No źle interweniował w tej sytuacji Patryk Pietrzyk, który odbił piłkę przed siebie wprost pod nogi Mateusza Wiśniowskiego, a ten bez skrupułów wykorzystuje tą sytuację i katowiczanie prowadzą jeden do zera. W szesnastej minucie mamy jednak odpowiedź gości. Doskonałe teraz zagranie do Koki Togitaniego i wyrównanie na Rapidzie. Błyskawiczna odpowiedź gości, asysta Dawida Skorupy, który idealnie obsłużył swojego kolegę z zespołu. A ten na dużym spokoju posyła piłkę obok bezradnego Krzysztofa Pieczonki. dwudziesta minuta spotkania, Grunwald przy piłce. Uderzenie na bramkę zablokowane jednak przez Mateusza Gąskę i to rodzi znakomitą okazję do kontrataku dla Sparty. Kamil Witkowski, naprzeciwko niego Pietrzyk, no i tym razem doskonale broni bramkarz Grunwaldu. Szybko z własnej połowy wyszli gospodarze, no ale Witkowskiemu nie udało się wykończyć tej akcji. trzydziesta druga minuta. Piłka do Wiśniowskiego, jest jeszcze Weber. Doskonałe dogranie i Fabian Wlaś strzela drugą bramkę dla Sparty Katowice. Idealnie przyłożył głowę napastnik Sparty. No i daje prowadzenie swojej drużynie dwa do jednego.
trzydziesta czwarta minuta. Sobotka ładnie poszukał na lewej stronie Witkowskiego. Witkowski w pole karne. Jeszcze nie koniec tej akcji. Martin Markosjan strzela. No i pewnie broni Patryk Pietrzyk. czterdziesta piąta minuta. Markosjan na lewo do Kamila Witkowskiego. Ten ma kolejną okazję w tym meczu, strzela. Po raz kolejny lepszy Patryk Pietrzyk, a dobitka Wiktora Webera już z pozycji spalonej. Druga połowa. Wprowadzony w drugiej połowie Tomasz Hołota świetnie zagrywa do Witkowskiego. Ten urywa się obrońcom, strzał po długim rogu tuż obok lewego słupka bramkarza. Chwilę później kolejna sytuacja Sparty. Będkowski do Mateusza Słocińskiego i trzy do jednego prowadzą podopieczni Michała Czyża. Świetnie w polu karnym odnalazł się Słociński i podwyższył prowadzenie swojego zespołu. sześćdziesiąta szósta minuta. Hołota, piłka tym razem do Będkowskiego. Będkowski uderza na bramkę Pietrzyka i cztery do jednego na Rapidzie. Będkowski twardo stał na nogach, uderzył obok bezradnego bramkarza Grunwaldu. osiemdziesiąta druga minuta. Bożek do Mateusza Wiśniowskiego. Ten z prawej strony dogrywa wprost do Mateusza Słocińskiego i zawodnik Sparty strzela swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Ładnie znalazł się w polu karnym zawodnik Sparty Katowice.
Dobra piłka od Wiśni, Jedlik przepuścił, nic tylko skończyć.
Chwilę później Sparta w kolejnym ataku. Naciskał Gielza, jeszcze nie koniec tej akcji. Słociński do Wiśniowskiego. Wiśniowski ruszył do piłki Słociński, który jest faulowany przez bramkarza. Sędzia podejmuje jednak decyzję o symulce Mateusza Słocińskiego, który otrzymał drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę.
Według mnie był skromno, lekko bramkarz. Dużo osób mówi, że było trudno, czerwień, zdarza się.
Końcowe fragmenty Bożek ładnie rozrzucił do Kamila Będkowskiego, ten ma dużo miejsca. Będkowski wykłada do Sebastiana Gielzy i ten dopełnia formalności. Sparta prowadzi sześć do jednego, osiemdziesiąta dziewiąta minuta tego meczu.
Więcej bramek nie było. Sparta bardzo pewnie wygrywa sześć do jednego.
Plan osiągnęliśmy. Miało być tutaj zwycięstwo, trochę ta pierwsza połowa znowu, można powiedzieć jak ostatnio, czyli w naszym stylu, że słabsza, dajemy przeciwnikowi prostą sytuację do strzelenia bramki. No ale druga już, już to wyglądało trochę lepiej. Oczywiście bez, bez euforii, ale najważniejsze tutaj było zwycięstwo.
Kolejne spotkanie Sparta rozegra już w środę, gdzie na wyjeździe zmierzy się z Pogonią Imielin. Prawdziwy test czeka ją jednak w sobotę, gdzie o godzinie jedenastej podopieczni Michała Czyża zagrają z liderującym Zagłębiem dwa Sosnowiec.